Hejka, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny piękny zimowy dzień bez śniegu.
Moi drodzy, idziemy teraz do Flora Point. W tym roku wejściówki są dużo droższe, bo kosztują sześćdziesiąt złotych za osobę, ale potem możecie to wydać oczywiście na kupno jakichś rzeczy tam na miejscu.
Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it
Nie zwracamy uwagi na jesienny jeszcze kocyk. Dzisiaj to zmienimy, po prostu wczoraj już nie zdążyłam, jak wiecie. Jest taka roślinka, taki y, iglaczek w kubku z Mikołajem. Później pewnie po prostu go przesadzę i będę miała kubek. Mam taką bombkę z Harry'ego Pottera, z Hedwigą i z mm, walizką i koszykiem, tym co wjeżdżają na peron dziewięć i trzy czwarte. Mamy list do Hogwartu. Mamy bałwana, czyli Olafa, ale zobaczcie, ten, nie wiem czy to widać niestety, ale to później Wam pokażę, jak go rozpakuję. Ma takie malutkie śnieżynki na sobie i z Harry'ego Pottera jeszcze mamy książki. Bardzo mi się podobają te bombki. I Tekilcia dostała mini kosteczki, bo mają bardzo mało tłuszczu. A my teraz po tej chorobie mamy problem z tym, że smaczki jednak mają bardzo dużo tłuszczu i ciężko znaleźć takie, które Tekilci by odpowiadały.
Jeśli chodzi o tą bombkę, to ona jest, powiem Wam, całkiem ciężka i zakładam, że ta z Hedwigą też będzie ciężka. Trzeba znaleźć dla niej miejsce, ale zobaczcie, no wygląda to naprawdę bardzo ładnie. I taki mały detal, zobaczcie, w środku jest różdżka. Powiesiłam ją tutaj przy krasnalu. Jest naprawdę bardzo ciężka, więc nie mogę jej z przodu choinki powiesić, bo i tak już choinka lekko się w tą stronę przechyla. Ale zobaczcie, widać ją. Olaf jest naprawdę bardzo ładnie wykonany i zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale on ma takie małe śnieżynki na sobie. No i dobra. I Olafa wieszamy sobie tutaj przy Big Benie. O, ale to fajnie wygląda. Jeśli chodzi o list do Hogwartu, z przodu wygląda tak, a z tyłu wygląda tak. I powiesiłam go tutaj przy skrzyneczce. Op. Obrócimy go trochę. Przesuniemy sznaucerka może. O. No i pięknie. A jeszcze miałam Wam pokazać Hedwigę. Tutaj jest wózek z walizką. No i jest czysto, zdjęte wszystkie rzeczy. I zaczynamy układać. A jest tego sporo.
I tak na chwilę obecną prezentuje się moja wioska. Myślę, czy nie dokupić waty, żeby tutaj był jeszcze śnieg. Chyba to dzisiaj zrobię. Bardzo dobry pomysł. Ale zobaczcie, jak jest ładnie. A w tym roku tak wygląda komoda przedpokoju. Jeszcze szybkie zakupy w Lidlu. I zobaczcie, taka piękna wycieraczka świąteczna, bo zeszłoroczna się niestety zepsuła, więc już nawet na zewnątrz są święta. A na obiad zrobiłam sobie mac and cheese z takim super makaronem w łapki.
No dobra, moi drodzy, ja sobie popijam herbatkę i będziemy otwierać kalendarze, bo trzeba je otworzyć, nie? Tekiel ci już się oczywiście to nie podoba, bo ja zajęłam kanapę i ją wyrzuciłam z niej, ale dobra. Zaczynamy znowu od Isany. I dwójeczkę mamy tutaj na dole. I pod dwójeczką mamy maskę do włosów kokos, do włosów naturalnych i łamliwych.
Przypomniałam sobie, że przed chwilą wyjęłam specjalnie mikrofon po to, żebyście mnie lepiej słyszeli, bo zauważyłam, że na pierwszym vlogmasie coś piszczy. Zakładam, że to właśnie niestety mikrofon w moim telefonie, więc mam na szczęście jeszcze przenośny. Dobra, otwieramy sobie teraz ten malutki z Isany. I dzisiaj są hydrożelowe płatki pod oczy. I też zawierają kwas hialuronowy i pochodną witaminy C. Są z takimi takie gwiazdki, takie jakby spadające gwiazdki. Nałożę je sobie dzisiaj na noc, bo ja w płatkach na oczy bardzo często śpię, bo wtedy ich po prostu nie ruszam co chwilę i tak jest łatwiej. <laughs> Przynajmniej według mnie. E, dobra. I w tym z świeczkami
Z tym, ze świeczkami jest dzisiaj pod dwójeczką, pod dwójeczką, pod dwójeczką, której oczywiście nie mogę znaleźć. Dobra, tutaj mamy. O, tutaj mamy. Pod dwójeczką mamy też Delighta. Ej, trochę mi przykro, ale nadal ten kalendarz tak bardzo ładnie pachnie, tak słodziutko. Dobra. Mm. Nie wiem, czy dzisiaj to nie jest przypadkiem mango marakuja, bo takie, albo jakieś owoce leśne, coś takiego, bo jest takie bardzo słodkie, wam powiem. Takie właśnie owocowe, fajne. No. Dobra. I pod kolejnym, pod dwójeczką. Dwójeczka jest malutka, więc nie wiem, co to tutaj będzie, ale... O! Dobra, są to pudrowe cukierki, które zaraz oczywiście zjem, bo jak żeby inaczej, nie? Nie no, uwielbiam. To był bardzo dobry pomysł kupić ten kalendarz. Lepszy to niż czekoladki. Zdecydowanie. Dobra. Moi drodzy, potowarzyszycie mi, bo robię teraz Tekilci kolację. A Tekilcia ma teraz specjalną dietę niskotłuszczową. Więc... I powiem Wam, że to nie jest wcale takie łatwe znaleźć cokolwiek yy, z dietą niskotłuszczową, w sensie w diecie niskotłuszczowej, co nie ma kurczaka, bo to jest bardzo duży problem. No i znalazłam tak naprawdę tylko jedną firmę na razie, która spełnia wszystkie nasze warunki. No, a dodatkowo po prostu Tekilcia, żeby chciała to jeść, bo cały czas dostaje od kilku miesięcy praktycznie to samo. Dostaje y, zupki takie dla dzieci i oczywiście tona leków, które teraz Tekilcia od tej choroby czerwcowej bierze. Dosłownie tak, tak, Tekilciu. No poczekaj, wszystkie ci włożę i będziesz wtedy jadła. No i co, moi drodzy, czas jeszcze na moją kolację, nie? Więc spoko, ja też mam. Będę jadła y, kaszkę. Bardzo lubię w ogóle takie kolacje i takie śniadania z kaszką. Y, nie no, może najpierw wody nalej. I oczywiście do tego wszystkiego dodaję syropu malinowego, bo wtedy jest najlepsze. Możecie jeszcze dodać owoców. Ja na przykład w wakacje dodawałam sobie truskawek. Yy, natomiast nie mam dzisiaj owoców w domu, więc nie mam czego dodać, więc jest syrop malinowy. Yy, no. I jak w sumie do, ostatnio do większości moich posiłków będę oglądała YouTube'a.
Dzisiaj byłyśmy z moją mamą w Lidlu na zakupach e, i jest dużo promocji typu dwa plus jeden za grosz albo druga rzecz pięćdziesiąt procent i właśnie Lego łapało się, oj, Lego łapało się na promocję właśnie dwa plus jeden za jeden grosz e, i mam kwiatki do złożenia. To są e, kwiatki wiśni. I co? No składamy, bo jeszcze ich nie mam w moim bukiecie, chociaż mój bukiet to już jest na tyle duży, że będę musiała mu wymienić wazon już na trochę większy, bo w tym się przestaje mieścić. Ojej. No, ale oprócz tego y, mam jeszcze takiego cudnego dziadka do orzechów, co ma tutaj kalendarz do odliczania y, i nowy domek, który zaraz Wam oczywiście też pokażę. Co jeszcze? A, jeszcze byłyśmy w aptece, kupiłyśmy watę, żeby zrobić śnieg w naszych wioskach świątecznych. Więc, ojej, ile tutaj jest <laughs> elementów. Dobra, bo torebek jest dużo, jest osiem. Jest osiem, bo widzę ósemkę. Tak, jest osiem e, takich torebeczek i instrukcja. No to co, składamy, nie?
Tym razem dla odmiany oglądam sobie first look z gry Paralives i nie mogę się jej doczekać. Niestety premiera jest przesunięta. Na razie zapowiadają się bardzo dobrze. Oczywiście to jest wczesny dostęp i widać bardzo dużo błędów, natomiast myślę, że gra będzie bardzo dobrze zrobiona. I wtedy jak będzie jej premiera, to też będzie wstępny dostęp, więc to też nie jest tak, że trzeba oczekiwać jakoś dużo. Natomiast ja uwielbiam grać w Simsy i nie mogę się doczekać tak naprawdę Paralives, dlatego że jednak Simsy mają bardzo dużo błędów, mimo że ja nie używam modów i tego wszystkiego. I szczerze mówiąc, no jestem trochę zła, że te dodatki są tak drogie, a wcale ta gra nie jest coraz lepsza, a wręcz przeciwnie, coraz więcej pojawia się błędów. A widać, że Paralives nie jest identyczny jak Simsy czy Inzoi, chociaż nad Inzoi w ogóle się zastanawiam, czy sobie kupić. Nadal się nad tym zastanawiam. Pewnie podejmę tą decyzję dopiero dwudziestego czwartego grudnia, jak co roku wtedy zwykle kupowałam sobie nowy dodatek do Simsów, a w tym roku zobaczymy. Chociaż kusi mnie ten dodatek z mm, wróżkami, ale boję się, że już będzie tyle tam błędów i wszystkiego, że nie będę w stanie w nie grać. Ostatnio miałam tak, że nawet się zdjęcia nie pojawiały, jak były robione i wiecie, nie dało się ich powiesić w ramce. A zmieniając temat, tak się prezentuje pierwszy kwiatek. Drugi składa się identycznie, tylko z tym, że jest różowy po prostu. Ale jest też bardzo ładny, ale chyba ten różowy bardziej mi się podoba mimo wszystko. I tak się prezentują dwa złożone kwiatki. No i umieściłam je w bukiecie, tak na styk, tu jest jeden, tu jest drugi. No i czas na wieczorny spacerek. Uwielbiam te kilcia w tym śmiesznym kubraczku. No i zrobicie sobie ze mną moją wieczorną rutynę. Podpinamy włosy i zaczynamy zmywać makijaż.
Teraz mycie buźki. Problematyczne miejsca przecieram sobie olejkiem herbacianym.
Moi drodzy, poopowiadam Wam trochę o dzisiejszym dniu. E, byłam dzisiaj na wystawie we Flora Point i powiem Wam, że w tym roku Flora Point mnie naprawdę bardzo zaskoczyło i wystawy są bardzo dobre, szczególnie ta z Harry'ego Pottera, bo robi ogromne wrażenie. Jeżeli jesteście fanami, no musicie pójść, bo jest niesamowita. E, I w sumie większość bombek właśnie z tego, z tej części wybrałam. Bardzo duże wrażenie robi również Disney. Jeżeli jesteście fanami Disneya, no to też będziecie w raju. E, dlatego, że macie e, ogrom bombek, figurek, e, bardzo wiele możliwości. No i są oczywiście figurki Jimmy'ego Shorta i one są tak piękne i pierwszy raz je widziałam na żywo, bo ja je obserwowałam do tej pory tylko na różnych aukcjach i na filmach na TikToku czy YouTubie. I szczerze mówiąc, na żywo są przepiękne i mam nadzieję, że kiedyś będę miała jakąś świąteczną figurkę właśnie taką. Oczywiście najbardziej interesują mnie te z myszką Miki, bo są przepiękne, ale też z takich figurek, które nie są świąteczne, bardzo mi się podoba te siedem krasnoludków idące po kłodzie i jest on dostępny właśnie we Flora Point, był tylko jeden, natomiast cena naprawdę bardzo wysoka. Natomiast w zeszłym roku, jak byłam we Flora Point, to myślałam, że to jest takie mocno wyhypowane miejsce, wiecie, taki viral, który poszedł i influencerzy się po prostu jarają tym miejscem i w ogóle. Natomiast i miałam takie mieszane uczucia na temat tego miejsca i w zeszłym roku podobało mi się, natomiast no wiecie, no, no te uczucia były bardzo mieszane. Ja też w zeszłym roku wróciłam z bombką i z krasnalem, znaczy z dziadkiem do orzechów, który jest jakby w wersji takiej słodkiej, e, cukierkowej. No a w tym roku jednak te zakupy były znacznie większe i więcej rzeczy się mi po prostu podobało. Więc naprawdę w tym roku Flora Point zaskoczyła. Do tego wczoraj oczywiście ten dzień minął jakoś tak bardzo szybko. Ja miałam czytać tą książkę każdego dnia, więc muszę dzisiaj nadrobić pierwszy rozdział i przeczytać drugi. Natomiast ta książka to jest ewidentnie o mnie, no bo wiecie, macie dwudziestopięcioletnią Ginger, która kocha święta jak nikt inny. Kiczowate sweterki z reniferami, bałwanami. Natomiast no może ja sweterków to nie lubię, ale za to lubię kiczowate wioski <laughs> z małymi ludzikami, elfami tego typu. No i do tego zaraz nałożę płatki na oczy i będę sobie czytać, a potem zagram sobie w moją farmę i idę spać, nie?
Mam przemyślenia już pierwsze na temat tej książki. Jest przepiękna, jest naprawdę przepięknie, jest przepięknie zrobiona graficznie. Macie zielone strony z białym nadrukiem, jeżeli chodzi o y, tekst. I bardzo dobrze się to czyta, bo martwiłam się, że właśnie, że to będzie trudne do czytania, jeżeli to nie będzie białe strony z czarnym drukiem. Natomiast jest to bardzo przyjemne, a grafika też jest bardzo ładna. Jestem na razie zadowolona.
I tutaj na górze są takie malutkie śnieżynki. A jak Ci się podobają moje zimowe dekoracje w domu?
Szczególnie pociąg, który co chwilę próbujesz wykoleić.